Cześć, tu Marek i Rośliny. Dzisiaj mamy nietypowy unboxing, dlatego że dwie paczki musiałem otworzyć wcześniej, ale mamy jeszcze trzy i będzie tutaj trochę hoi, w sumie same hoje, więc jak ktoś nie lubi hoi, to nie jest dla Was dobry odcinek, ale myślę, że większość z Was jednak lubi albo toleruje. Więc otworzymy trochę hoi i powiem Wam też o bazarku, który będzie w ten weekend. Zapraszam na odcinek. Dobra, może zacznijmy od tych hoi, które już stoją na stole i są otwarte. Pokażę Wam, jak nagrywałem unboxing jednej, bo drugą otwierałem w nocy, w ogóle to była masakra. Dobra, zacznijmy od tej hoi, której unboxing zobaczyliście. To jest Hoya fauziana, podgatunek angulata i jest to piękna hoja, która ma wspaniałe liście. One są takie atłasowe w połysku, a dodatkowo ma niesamowite kwiaty, które wyglądają trochę jak ziarenka granatów. Pięknie wyglądają, pokażę Wam zdjęcie. No i długo się na nią czaiłem, w końcu udało mi się dosyć tanio zdobyć, więc mam. Jest to jeden listek. Bardzo trudno było mi ustabilizować go w podłożu, dlatego że liść jest duży i ciężki, a ta <laughs> gałązka, znaczy ten pęd był tak skierowany, że no absolutnie w żaden sposób nie chciało to współpracować, cały czas liść wypadał, a ja jakoś nie czuję tego patentu z gumkami, recepturkami. Próbowałem to robić, ale jakoś mi się to zsuwa i jakoś tak się nie trzyma super stabilnie, więc się tego boję. Dlatego zdecydowałem się na taki patent z podwójnym kubeczkiem i ten zewnętrzny kubeczek sprawia, że ten liść po prostu niżej nie spadnie, więc nie wyrwie znowu hoi z podłoża. No jeszcze jest słomka, w razie gdyby chciała polecieć w drugą stronę. Ok, to tyle jeśli chodzi o tę fauzianę. Ona została opisana w dwa tysiące osiemnastym roku, więc wcale niedawno, jako gatunek, raczej podgatunek, bo wcześniej była sprzedawana jako A F fauziana. No i występuje na Sumatrze i na Borneo. A tutaj mamy hoję, którą już wcześniej miałem mieć, a jednak nie miałem, i to jest Hoya peninsularis. To jest ta hoja, którą już mówiłem, że mam, że mam S P Perak, czyli peninsularis, a jednak tamten S P Perak nie był peninsularis, tylko był czymś w typie Finlaysonii, jak się okazuje. No ale na szczęście udało mi się zdobyć Hoję peninsularis prawdziwą. Jest to dokładniej rzecz biorąc Hoya peninsularis o żółtej koronie kwiatów, czyli wcześniej Hoya lata iskandar. I ta hoja ma piękne liście z bardzo wyraźnymi nerwami. Zobaczcie, jakie ona ma żyły. Widzicie to? A te liście i tak jeszcze nie są takie na maksa duże. I musiałem otworzyć tę paczkę w nocy, dlatego że dowiedziałem się, że jest mały listek, który rośnie. I nie chciałem, żeby ten listek się zmarnował, a ona była wysyłana w tym kubeczku, ale jednak na sucho, w sensie no nie było tam wody, więc wiecie.
Nie chciałem, żeby się to zmarnowało. No i na razie tak na dwoje babka wróżyła, nie wiadomo co z tego listka będzie, zobaczymy. Ale no, roślina jest. Dobra, idziemy teraz do tego. Może zacznijmy od hoi, bo powiem Wam szczerze, że kupiłem dwie hoje tylko dla nazwy. I tak się złożyło, że obie przyszły dzisiaj. I są to hoje, które kupiłem dla nazwy ze względu na nasze zwierzęta. Dobra, to jest już tylko karton. To jest jeszcze też jakiś karton. No pusty, nie? Upewniam się, żeby nie było znowu jakichś przypałów. <laughs> Dobra, jest pusty. I mamy tutaj, nie wiem co, bo tak naprawdę nie wiem, od kogo jest ta paczka, bo tak to było, e, któraś była tak enigmatycznie podpisana jako nadawca, że nie wiem. No i no niestety. Jeden listek przepadł. No ale tragedii nie ma, na szczęście. Jest to Hoya Boni, czyli dla Bony kupiona. Skąd jest ten liść? Ja nawet naprawdę nie widzę, gdzie ona by miała krwawić. Więc on chyba już trochę poleżał urwany, bo, bo on jest suchy. Tutaj nie ma nic, więc on po prostu się już urwał wcześniej w drodze, bo tu nie ma grama soku. Nawet tutaj też nie ma śladu na tym pędzie po tym, żeby coś krwawiło w tej chwili, aby krwawiło, gdybym to teraz urwał. On po prostu się urwał wcześniej, już to obeschło. No trudno, nieważne, ale za to mamy ważkę. Jest to Hoya Boni, która jest wcześniej nazywana Hoją S P Wietnam, Parfum Pagoda. To jest miejsce w Wietnamie, które jest buddyjską świątynią, do której dopływa się tylko przez wpław, <laughs> no raczej łódką, w sensie trzeba się dostać drogą wodną. I jest to taka, taki kompleks świątyni wykutych w wapieniu. No i tutaj jest ta hoja, która wygląda no tak trochę karnosowato, ale jest trochę inna i ma ładne też kwiatki, no ale tak jak powiedziałem na wstępie, kupiłem ją ze względu na to, że nazywa się Boni, a ja chciałem po prostu dla Bony jakąś hoję, dlatego że <laughs> zaraz będziecie wiedzieli, jaką mam drugą hoję i zrozumiecie, o co chodzi. No, kupiłem je tego samego dnia i tego samego dnia przyszły. No szkoda z tym listkiem, no ale urwał się już widocznie wcześniej. No, już miałem teraz wyrzuty sumienia, że jakoś to spieprzyłem, ale to jednak nie moja wina.
A już się dzisiaj naczytałem na temat urwanych listków w drodze. Mhm. Kartoniki zostawiam na wagę złota, no bo na bazarku się przydadzą. Chociaż ze względu na to, że nie mam wcale aż tak dużo tych kartonów, to ten bazarek nie będzie aż tak wielki. Tak myślę chyba. Zobaczymy, jak się rozkręcimy, ale może ktoś kupi więcej sztuk, to wtedy będzie łatwiej. Tak róbcie, jak już to kupujcie po dziesięć. Będzie mniej kartonów po prostu. Wiecie, to jest ekologia, nie? Dobra, i teraz będę po prostu ciął to, bo się boję znowu, że coś się... Boże, tu jest pęd w dół. Tu jest pół, pół tego, pół rolki po prostu tego ręcznika papierowego. I ten pędzik tak był <laughs> zawinięty w dół, dlatego całe szczęście, że go nie uszkodziłem. Ale dobra, jest, jest cały. I tutaj jest hoja, która na szczęście już nie była w ziemi, tylko w gruzie, więc będzie ją łatwiej przenieść od razu do gruzu. To jest hoja Sisi. Hoya Sisi, czyli tak jak nasza Sisi ma na imię, tak ta hoja też. I to jest krzyżówka, w przeciwieństwie do tej hoi Boni, więc pisze się z dużej litery. No i ta hoja Sisi, zresztą kiedyś już ją miałem, tylko że przyszła do mnie e, żółknąca. Jak ją wyjąłem z paczki, to już była żółta u nasady liścia i umarła w ciągu jednego dnia czy dwóch od zakupu. No i później była jakaś tam dyskusja, że dostanę drugą przy kolejnych zakupach od tej osoby, ale już więcej tam nie kupowałem, więc jakoś tak nie wyszło i stwierdziłem, że w końcu chyba ją sobie kupię sam, bo ile będę czekał na, na święte nigdy, więc, więc mam i mam hoję Sisi i hoję Boni. No i Boni w sumie w tym wypadku nie jest aż tak duża jak w naturze, bo normalnie Bona jest większa od Sisi, a tutaj jest odwrotnie. Dobra, to tak dwie takie ciekawostki kupione tylko dla nazwy. A teraz przejdźmy do reszty hojowych zakupów, bo mam tutaj jedną paczkę, która trochę mnie zaskoczyła, bo jest taka cienka. No i jak się nie pomyliłem, to są tutaj hoje, bo powiem Wam, że czasami te paczki są po prostu tak e, tajemniczo nadane przez, z jakiejś firmy, z czegoś, że ja nie wiem, no wysyłam komuś pieniądze, ktoś się jakoś nazywa, potem dostaję paczkę z firmy X Y i ja nie wiem, czyja to jest firma i co to znaczy ta nazwa, więc jakby, <laughs> wiecie, później mam takiego trochę zonka, jak mam otwierać to na, e, na wizji, bo potem nie wiem, co tu będzie, czy to będą żarówki, e, które ostatnio zamówiłem sobie do oświetlenia mieszkania, czy, czy to będzie jeszcze coś innego. Może pałeczki do gotowania, które kupiłem dla Włodka i idą z Chin od miesiąca.
Ale chyba... Chyba nie, chociaż... Nie, no dobra, są hoje w środku. Są hoje. Hojowe naleśniki tutaj. Dobra, zrobimy tak, że nie będę tego rozdzierał do końca, tylko będę wyjmował po jednej i będziemy patrzeć, co tu przyszło. Hoja. O, jaka duża sadzonka, fajnie. Ale ma listki, wow. Listki są mechate od spodu. Od góry też nie są takie idealnie gładkie, stawiają taki lekki opór, taki jak się głaszcze zamszowe buty. A od spodu jest taki jakby dłuższy zamsz. To jest Hoya S P India, czyli hoja pochodząca z Indii. Podam Wam też numer, bo nie pamiętam go, a tutaj też nie jest napisany, ale mam go zapisanego, więc napiszę Wam. Długie liście. Ciekawe, nie widać tu za bardzo nerwów. Przypomina trochę Av Graffiti, ale tamta ma jednak bardziej widoczne trochę nerwy. Fajnie. Milutka jest naprawdę taka miziasta. Wspaniała.
Ten liść jest zmasakrowany.
Ten liść jest zmasakrowany. No jest tu, widzę, że jest uszkodzony, ten liść jest pęknięty, jak widać. I no ten jest przypalony. Ten jest pęknięty. To też nie jest nowe pęknięcie, tylko jakieś starsze, bo widać tutaj, że to jest brązowe i takie już obeschnięte fest. No cóż, na szczęście nie była droga i, i ma więcej liści niż się spodziewałem, bo to jest taki węzeł, że ma aż, no w zasadzie to jest już coś po prostu wyrosło z tego węzła. Dlatego ma więcej liści niż się spodziewałem, dlatego nie będę narzekał. Ale milutkie te liście, niesamowicie. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? To jest Hoya Ban Bang Pla Rzymska Trójka. No, tyle o niej wiem. Brzmi to jak jakaś tajska albo wietnamska nazwa, więc niestety nie wiem nic więcej na temat tej hoi, nie sprawdziłem tego i, i nic więcej Wam nie powiem. To były takie hoje kupione na takiej wyprzedaży trochę i po prostu te, co mi się z liści bardziej spodobały, to stwierdziłem, że spoko, może wezmę. Ona mi się spodobała dlatego, że ma trochę splaszu i te liście są błyszczące, nie są takie najoczywistsze w kształcie, chociaż super wyszukane też nie są, ale jako ciekawostka do kolekcji.
A to nie masz nazwy sosu rybnego po tajsku? Nampla?
<laughs> To jest Bankpla.
A.
No, nampla, prawie. Prawie, czyli może ona dobrze rośnie w sosie rybnym. Nie wiadomo. Hoya Viet Cast.
Więc też domyślam się, że z Wietnamu. E, jest też taka Hoya Cast, która jest rzadko w obrocie, ale to nie jest ta Hoya, <laughs> tylko tyle, że też ma cast. Troszeczkę kształtem i kolorem przypomina mi hoje takie w typie wilosy, takie na przykład jakie mam tą Kao Dang, tylko że ona u mnie wcale nie ma na razie dołków. Taką, co kiedyś dostałem nadgniłą w drodze sadzonkę ciętą, która była i tak jeszcze taka zniszczona przez kota, więc była strasznie zmasakrowaną sadzoneczką, ale na szczęście bardzo tanią i uratowałem ją przez moczenie w domestosie, a później w wodzie. No i posadziłem i ona rośnie. Teraz już ma ze cztery liście, ale nadal dołeczków nie ma. Więc to wygląda tak jak taka Hoya villosa trochę, tylko że nie ma tej charakterystyki, czyli mechatego spodu, ale góra jest też taka ciemna i błyszcząca. Nerwy ładne, chociaż widoczne głównie pod światło chyba. Muszę zobaczyć z waszej strony, bo nie, trochę widać ten rysunek jednak. Fajnie. No ładna. One wszystkie były taniutkie, dlatego stwierdziłem, że się na nie rzucę, bo, bo jest okazja. Hoya Noel. Hoya Noel to jest krzyżówka prawdopodobnie Hoi Viteliny z Hoją, nie wiem, Vitel, Vitellinoides? Chyba tak. Po sprawdzeniu tak, jest to krzyżówka Hoi Viteliny i Vitellinoides, czyli miałem rację. I autorem tej krzyżówki jest Michael Miyashiro. Ta Hoya potrafi mieć większe liście niż ten i są one dosyć ładne, więc mam nadzieję, że doczekam się też większych i no i tak stwierdziłem, że też była dobra okazja cenowa, więc kupiłem. No niestety zabrakło mi miejsca w telefonie, musieliśmy przerwać to nagranie, znaczy przerwało się samo i zatrzymało nas w momencie, kiedy sięgam do pudełka, żeby wyciągnąć kolejną hoję. Jest to Hoya Chiang Mai. Hoya Chiang Mai, która jest dosyć problematyczna, jeśli chodzi o jej gatunek, dlatego że jest to hoja, która już była sprzedawana jako Hoya subquintuplinervis albo subquintuplinervis po polsku, no albo Hoya verticillata, a tak aktualnie to jest sprzedawane jako Hoya Pottsii, ale są spory odnośnie tego, którym gatunkiem powinna tak naprawdę być. Na razie zostawałbym przy tym, że jest to Hoya Pottsii, bo Hoją subquintuplinervis czy subquintuplinervis jest aktualnie nazywana Hoya pachyclada.
Co jest zupełnie już po prostu ryjebanie. Nieważne. Jest to hoja, która ma ładny rysunek nerwów. Bardzo ładnie wygląda ten liść, jest błyszczący. Ja już kiedyś miałem tę hoję i miałem taką kapustę z niej. No i wzięła i zgniła po prostu jednego dnia, nie wiem dlaczego. Zupełnie bez powodu, no ale co zrobić. E, więc odkupiłem sobie, bo była okazja. I tak się złożyło, że mam tu nawet szypułkę. Hm, może się doczekam kwiatków. No i to jest Hoya Potsi. Do kompletu mam drugą Hoję Potsi, która ma takie ładne czerwone liście. Zobaczcie, jakie śliczne. Jest to hoja sprzedana jako Hoya Potsi bez żadnego opisu. E, tak ją sprzedawca sprzedawał i tak naprawdę nie wiem, czy to jest Hoya Potsi i jaka to jest Hoya Potsi. Ma czerwone, takie przebarwiające się liście. E, układ nerwów jest inny niż u tej Chiang Mai na przykład. Generalnie, no, nie wiem, ale kupiłem, bo ma ładne liście. Super, takie zarumienione. No i została mi tu ostatnia hoja i to jest Hoya Jennifer. Hoya Jennifer, którą już od dawna chciałem kupić, ale jakoś tak mi się bardzo nie paliło. To było tak niżej na liście jakby potrzeb, tylko tak, żeby mieć, dla miecia. No i tak dla miecia sobie kupiłem. Widzę, że ta hoja ma tutaj uszkodzenia na tym liściu, no ale niestety tak to jest, jak ktoś sprzedaje całą roślinę i tnie ją na węzły i po prostu nie masz wyboru, jeśli chodzi o, o sadzonkę konkretną, ale jest za to tanio. No i w sumie co tam, no najwyżej następne i tak będą już moje. A tutaj jak widać i tak ta sadzonka jest do góry nogami, bo ta roślina była zawinięta widocznie na jakiejś drabince i rosła sobie w tę stronę, chociaż tu jest jej dół, e, więc liście będą na razie do góry nogami, a później wyrosną mi tutaj już liście we właściwym kierunku w tę stronę. No, życie. Więc i tak nie będę patrzył na to. Chociaż jakbym trochę je tak podgiął, to może by trochę światła łapały, żeby pobudzić trochę do wzrostu. Zobaczymy. No i to jest wszystko, jeśli chodzi o te hojowe zakupy. Wybierając moje ulubione zakupy z tego odcinka, no to na pewno będzie Peninsularis, Fauziana i myślę, że trzecia będzie ta India, dlatego że ma takie miziaste listki. Super są, naprawdę są w dotyku niesamowite. Świetna. Niepozorna dość raczej, chociaż te liście są mięsiste, ciężkie, duże, więc wcale nie takie nędzne. Naprawdę fajna. No szkoda, że ten jest złamany. Niestety, no. Ach, jak żyć. No i liść Boni też złamany.
Jakieś takie pechowe te paczki. No ale jak już mówimy o paczkach, to powiedzmy coś o bazarku. Będzie bazarek, sprzedam trochę hoi, sprzedam trochę jakichś aroidów. Będzie to w niedzielę o godzinie dziewiętnastej, czyli zamiast wieczorynki. Włączcie Instagrama i tam zachęcam Was do udziału w bazarku. Będą się pojawiały posty w relacji. Jak zobaczycie coś, co Wam się podoba, to wtedy w odpowiedzi na to piszcie, że Wy chcecie to kupić. Kto pierwszy, ten lepszy, więc dobrze się streszczać. Jest tam wszystko napisane odnośnie ceny, wysyłki. W pierwszym poście jest napisane o wysyłce i tak dalej. Wysyłka będzie realizowana w poniedziałek albo we wtorek po zaksięgowaniu wpłaty. No i patroni oczywiście będą mieli wcześniej dostęp do tych sadzonek, w sensie <laughs> będą mogli sobie coś wybrać, więc już o osiemnastej na Facebooku, w grupie dla patronów, a o dziewiętnastej na Instagramie. No i to chyba tyle. Jeszcze naprawdę nie wiem, co będę ciął, bo muszę wziąć znowu nożyczki i jak szalony fryzjer wpaść w te hoje. Nie wiem, co to będzie, bo jest tam taka plątanina, że naprawdę nie mam pojęcia, ale postaram się trochę czegoś fajnego poucinać. Nie mam aż tak dużo kartonów w sumie, więc no, <laughs> będę się musiał ograniczać, albo musicie kupować dużo do jednej paczki. Albo, albo. Dobra, to tyle odnośnie tego wszystkiego, więc zapraszam Was na dziewiętnastą na Instagrama albo na osiemnastą na grupę dla patronów w niedzielę i dziękuję patronom za to, że wspierają ten kanał. No a poza tym proszę Was o komentowanie tego filmu, napiszcie mi, który z tych zakupów najbardziej Wam się podoba, która z tych hoi jest według Was najfajniejsza. I oczywiście polubcie też ten film. Poza tym, jeżeli ktoś nie subskrybuje mojego kanału, to zachęcam. No i zapraszam na Instagram. Do zobaczenia w następnym odcinku.